Dzisiaj postanowiliśmy zapytać, dlaczego Polacy tak nieufnie podchodzą do inwestowania w fundusze inwestycyjne.
No cóż, fundusze inwestycyjne w naszym kraju nie są jeszcze zbyt popularne, świadczą o tym statystyki, zaledwie kilka procent Polaków próbowało czy inwestowało w fundusze inwestycyjne. Więc to jest pierwszy powód, że nie ma jeszcze zbyt wielu, wielu doświadczeń. No a te, które są, też może nie są najlepsze. To znaczy tutaj trzeba by było wrócić do poprzedniej fali hossy, która trwała 5 lat, od 2002 do 2007 roku. No i Polacy zaczęli się przekonywać do tych wysokich zysków dopiero pod sam koniec jej trwania, czyli w 2006-2007 roku, czyli właściwie w takim momencie, kiedy ryzyko inwestowania, ryzyko angażowania swoich pieniędzy było już dość duże. No i to właśnie też spowodowało, że troszkę się zawiedli. No, też tutaj zadziałał taki troszkę i owczy pęd, i brak doświadczenia w korzystaniu z tego typu instrumentów. No i sytuacja, która na giełdzie się zmienia, prawda? Czyli po tej pięcioletniej hossie nastała dwuletnia bessa i w związku z tym też nie było chyba dostatecznie dużej świadomości tego, że w tak długim okresie czasu, przy tak długim okresie czasu trwania spadków na giełdzie, no, na funduszach akcyjnych nie da się zarobić i trzeba się liczyć ze stratami. No, tak jak powiedziałem, wydaje mi się, że ta świadomość była niezbyt duża jeszcze wśród Polaków i też stąd duża rzesza zawiedzionych tą formą inwestowania. Także to też ma wpływ na to, że teraz dużo bardziej ostrożnie podchodzimy do funduszy inwestycyjnych.